Cześć, witam Was serdecznie na kanale FajnaTelewizja. W dzisiejszym odcinku w jaki sposób przygotować Wasz pojazd do wyjazdu do Chorwacji, a przede wszystkim w jaki sposób ja to wykonuję. Być może będzie to dla Was jakimś wyznacznikiem, jakąś inspiracją, tak aby te wakacje były dla Was przyjemnością, ponieważ już któryś raz jadę i wiem, w jaki sposób to może wyglądać, a odnośnie samochodu to przede wszystkim musicie zadbać o jego bezpieczeństwo i te elementy, które mogą się zepsuć podczas jazdy i przede wszystkim unieruchomić wasz pojazd. O ile klimatyzacja wam padnie nawet w samochodzie, no to dojedziecie nim nawet do domu bez większych problemów, najwyżej trochę bardziej spoceni, ale nic złego tu się nie będzie działo. Ale już na przykład jakiś paseczek klinowy, jakieś elementy zawieszenia, nawet tłumik, są to rzeczy, które warto sobie sprawdzić jeszcze przed wyjazdem, tak aby nie zaskoczyły Was te awarie podczas już jazdy. Także rzecz numer jeden, jaką sprawdzam, to są wszystkie płyny eksploatacyjne, oleje, płyny chłodnicze, płyny hamulcowe. Sprawdzam, weryfikuję sobie ich stan, czy nigdzie nie ma żadnych wycieków, czy wszystko jest suche. Jeśli oczywiście coś się dzieje, no to niezwłocznie udaję się do zakładu mechanicznego lub też samemu usuwam usterkę, ale przede wszystkim, żeby nie było tutaj żadnych zaskoczeń pod tym względem, to jest rzecz numer jeden. Numer dwa, wasz układ tu napędowy, jeśli chodzi o opony, hamulce. Sprawdzamy, weryfikujemy. Ja często podczas zmiany kół sprawdzam sobie i oczyszczam nawet moje klocki hamulcowe, prowadniczki, tak aby wszystko w układzie hamulcowym sprawnie działało. Też weryfikuję oczywiście tutaj stan klocków, stan tarcz, czy wszystko będzie tu bezproblemowo służyło mi podczas przejazdu, bo wiecie, tam nie tylko poruszacie się długi odcinek trasy, ale też poruszacie się po dosyć ekstremalnych warunkach. Oczywiście, jeśli nie będziecie wybierać się na żadne wycieczki, no to nie, ale jeśli wybierzecie na przykład tak jak my w ostatnim czasie wjazd na szczyt Sveti Jure, gdzie wjeżdżacie naprawdę krętymi dróżkami, a w szczególności zjazd stamtąd jest dosyć wymagający dla waszego układu hamulcowego. Także należy o to zadbać, aby nie mieć zaskoczeń podczas tej właśnie wycieczki. Numer 3 to wymieniam wszystkie filtry kabinowy, filtr oczywiście oleju razem z wymianą oleju w samochodzie, filtr powietrza. Sprawdzam wszystko wtedy, czy jest też szczelne, czy nic, nie ma żadnego problemu oczywiście z całym układem, sama praca silnika i pozostałe elementy. Numer 4 to układ elektryczny, elektroniczny waszego samochodu, czyli to wszystko, co odpowiada za przede wszystkim ładowanie waszych urządzeń, ponieważ będziecie dość długi czas spędzać w samochodzie, dlatego Też telefon musi mieć możliwość ładowania, musi być dodatkowo jakieś wejście ładujące. Ja używam też kubka termicznego gdzieś podłączanego do zapalniczki samochodowej, także te wszystkie urządzenia jednocześnie pracując generują jakieś napięcie, jakiś pobór prądu. Sprawdźcie, zweryfikujcie sobie wcześniej, czy wasze bezpieczniki samochodowe są odpowiedniej wielkości, czy najzwyczajniej nie będzie problemu z tym, że któryś bezpiecznik nagle wam wyskoczy, nie będziecie mieli zapasowych, dlatego też tutaj zaopatrzcie się we wszelkie zapasowe elementy odpowiadające właśnie i za bezpieczniki, i za żaróweczki, światełka, te rzeczy, które mogą podczas jazdy się najzwyczajniej przepalić i sobie na poboczu możecie to wymienić, nie ma problemu najmniejszego, jedziecie dalej. Numer 5 to takie podsumowanie, czyli przede wszystkim ubezpieczenie samochodu odpowiednie albo tutaj dodatkowe ubezpieczenie rozszerzające waszą polisę OC o jakiś assistance, lub też bywa, że można wykupić krótkoterminowe assistance razem tam z holowaniem pojazdu, z jakimś samochodem zastępczym, w zależności tutaj od oczywiście kwoty, jaką wydacie, to macie lepsze warunki lub też gorsze, ale zawsze warto sobie zakupić takie ubezpieczenie. Często tygodniowe ubezpieczenie może nawet kosztować poniżej 100 zł, czyli w porównaniu do kosztów, które poniesiecie na całe wakacje, są to znikome procentowo koszty, więc na pewno należy koniecznie takie ubezpieczenie wykupić. Oczywiście najlepiej z niego nie skorzystać, ale będziecie tutaj w razie jakiejś sytuacji awaryjnej zabezpieczeni. No i nie będziecie musieli ponieść tu jakichś ogromnych kosztów związanych z holowaniem pojazdu, z jakimiś naprawami związanymi z właśnie jakąś usterką, która może wystąpić podczas waszego przejazdu do Chorwacji. No i na sam koniec ja podjeżdżam najczęściej do stacji diagnostycznej, aby zweryfikować sobie jeszcze wszystkie elementy zawieszenia, elementy hamulcowe, tak aby mieć już całość może nie tyle podpieczętkowaną, bo oczywiście tutaj żadnej pieczątki nie dostajemy, a taki przegląd kosztuje w granicach 20-30 zł. Jeśli jeździcie nawet na stację diagnostyczną do jednego i tego samego punktu już od lat, jakaś tam znajomość się nawiązała, to bywa, że nawet pomiędzy samochodami możecie taki przegląd wykonać za darmo, ponieważ zawsze jeździcie do tego punktu, nie będzie z tym problemu, a jeśli już nawet, no to koszty tam takiego przeglądu są naprawdę niewielkie, a będziecie mieli pewność, że wasz samochód jest sprawny, nic niepokojącego nie wydarzy się na trasie, tak abyście najzwyczajniej mieli spokojną głowę, zajęli już się tylko jazdą do przodu, cieszyli się z tych wakacji, że właśnie wybieracie się gdzieś do ciepłych krajów, zakosztować pięknych Widoków Lazurowego Wybrzeża. Tego Wam oczywiście życzę, ale przede wszystkim, aby nie myśleć o tym, że coś może się dziać z samochodem. A co do całkowitego wyposażenia dotyczącego przejazdu przez dane kraje, to opowiadam w tym odcinku. Zerknijcie sobie, zobaczcie. Serdecznie Was zapraszam też do subskrypcji kanału, tak aby nie przegapić kolejnych odcinków. A w komentarzu dajcie znać, o czym jeszcze zapomniałem, być może co warto jeszcze sobie przed wyjazdem sprawdzić, zweryfikować w waszym pojeździe. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!